Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznaj fakty kropka p l. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pani Barbary, która pisze do nas. Witam, zostałam oszukana przy podziale majątku, co mogę w tej sytuacji zrobić? Pani Barbaro, no to jest dosyć ogólne zapytanie, ponieważ kwestia podziału majątku może dotyczyć różnych sytuacji faktycznych. Możemy na przykład mieć do czynienia ze sprawą podziału majątku wspólnego po ustaniu wspólności majątkowej pomiędzy małżonkami i wówczas właściwy jest do rozstrzygania takiej sprawy sąd miejsca położenia majątku. Natomiast w przypadku, kiedy ta wspólność ustała przez śmierć jednego z małżonków, no to sąd spadku, tak? I tutaj należałoby się zastanowić, czy ta sytuacja miała odniesienie do pani sytuacji, tak? Czy, czy tutaj doszło do śmierci jednego z małżonków i był podział majątku, czy, czy państwo po prostu wnieśli o zniesienie wspólności majątkowej i pani się czuje oszukana. Kolejna kwestia, jaka może wystąpić, to jeżeli chodzi o podział majątku, no to na wniosek jednego z małżonków sąd może dokonać takiego podziału majątku wspólnego w wyroku, w zasadzie postanowieniu, tak, orzekającym rozwód. Jeżeli przeprowadzenie podziału tutaj nie spowoduje nadmiernej zwłoki, no to też przy okazji tej procedury może być dokonany podział majątku. I wtedy postępowanie w przedmiocie podziału toczy się w trybie procesowym i no, mamy do czynienia z podziałem majątku na kanwie postanowienia rozwodowego, tak? Jeżeli chodzi o samą procedurę, no to tutaj mamy do czynienia z taką sytuacją, że przedmiot tego postępowania o podział majątku wspólnego obejmuje przede wszystkim ustalenie składu i wartości majątku wspólnego oraz jego podział między małżonków, tak? Byłych małżonków lub jakichś następców prawnych, jeżeli to jest dział spadku. Ustalenie roszczeń pomiędzy małżonkami, tak, podlegających rozliczeniu przy podziale majątku wspólnego powstałych w czasie trwania wspólności. Na przykład jeżeli Państwo coś wspólnie zakupili, a wspólnie inwestowali, tak, czy zbudowali dom, nabyli jakąś inną nieruchomość, tak, to też tutaj może mieć zastosowanie. Ustalenie nierównych udziałów w majątku wspólnym, bo na przykład różne były Państwa nakłady, tak, ktoś dał mniej, ktoś dał więcej.
No i oczywiście ustalenie nieważności umowy majątkowej małżeńskiej, tak? Czyli tej umowy dotyczącej wspólności majątkowej. I tak wygląda ten przedmiot tego postępowania. To wszystko się robi, sprawdza na, na kanwie danego postępowania i no, trudno sobie tutaj wyobrazić jakieś sytuacje, w których mógł ktoś panią oszukać. Oczywiście pani się może czuć poszkodowana w pewnym sensie przy podziale takiego majątku, ze względu na to, że w pani ocenie subiektywnej może pani e, powinna mieć większe prawo do jakiejś części majątku, tak, ze względu na pani nakłady, czy też na przykład wkład pracy własnej, tak, czy też jakieś osobiste świadczenia, które pani świadczyła na rzecz tego majątku wspólnego. Więc faktycznie może być taka sytuacja, bo nie zawsze udaje się osiągnąć takie rozstrzygnięcie, które satysfakcjonuje obie strony w podziale majątku, tak? Natomiast podejrzewam, że w pani sytuacji doszło do jakiegoś postanowienia, czy też tak zakończenia przynajmniej w pierwszej instancji sprawy, w której, która w pani ocenie jest niesprawiedliwa. Więc spieszymy potwierdzić, że od każdego takiego końcowego orzeczenia sądu pierwszej instancji każda ze stron ma prawo do złożenia odwołania, tak zwane apelacją. Czyli może pani się odwołać od takiego postanowienia w pierwszej instancji. Wygląda to w ten sposób, że najpierw wnioskujemy o pisemne uzasadnienie takiego postanowienia i na to mamy siedem dni. Takie uzasadnienie w formie pisemnej przede wszystkim pomoże nam sporządzić apelację, ponieważ będziemy wiedzieli dokładnie, jakie argumenty po stronie sądu są, tak, i jak dokładnie sąd uzasadnił ten wyrok, to, to postanowienie, tak, w pierwszej instancji. Zazwyczaj jest to kwestia od kilku tygodni do maksymalnie kilku miesięcy po złożeniu takiego wniosku, tak? Także trzeba się troszeczkę w cierpliwość uzbroić po złożeniu wniosku o pisemne uzasadnienie postanowienia i wówczas, jeżeli takie pisemne uzasadnienie już otrzymamy, to od momentu dnia doręczenia mamy czternaście dni na złożenie apelacji, tak? Czyli bardzo jest istotne to, żeby te czternaście dni dochować, ponieważ jest to termin, który bardzo ciężko przywrócić, tak? Więc trzeba po prostu się w tym terminie zmieścić. I tutaj no, w apelacji oczywiście możemy przytoczyć różną argumentację, różne zarzuty. Najczęściej wskazuje się oczywiście to, że sąd w pierwszej instancji, wydając postanowienie, naruszył w jakiś sposób określone przepisy prawa. Tak? Czyli jeżeli wiemy, że faktycznie doszło do jakiegoś naruszenia, to musimy je wskazać. Możemy też na przykład zawrzeć argumentację, że sąd źle ocenił przedstawione przez stronę dowody, tak?
Lub na przykład w ogóle ich nie uwzględnił, że pani pokazała jakieś potwierdzenia wpłat, przelewów, jakieś inne dokumenty, czy też zeznania ze świadków, tak? Dowody zeznań świadków i sąd ich w ogóle nie uwzględnił w swoim, w swojej ocenie tej sytuacji i stanu faktycznego. Może być taka sytuacja, bo zdarza się to, że sądy pomijają całkowicie <clears throat> zeznania świadków szczególnie, tak? Ponieważ mógł uznać, że dany świadek był niewiarygodny w jaki, ze względu na jakąś sytuację, która zaistniała, ale może się też mylić, tak? Może być też sytuacja, że w ogóle nie przeprowadził ważnych dla sprawy dowodów, o które strony prosiły, w tym wypadku pani, tak? Jeżeli takie sytuacje miały miejsce i pani się czuje poszkodowana, to można taką apelację złożyć i wtedy sąd w kolejnej instancji rozpatruje sprawę jakby co do meritum, tak? I może, może ten wyrok, tudzież postanowienie, tak, zmienić. I to jest jakby sytuacja, która faktycznie może się zdarzyć. Pytanie jest tylko takie, czy faktycznie pani zmieści się w tych terminach, bo ta sytuacja może już być w jakiś sposób odległa w czasie, tak? I, i może się po prostu już tej procedury nie da ponownie uruchomić, tak? Jeżeli by ta pani sytuacja i problem dotyczył jakiejś w ogóle innej sytuacji niż opisana przez nas, tak? Czyli sytuacja podziału majątku podczas rozwodu, czy po ustaniu wspólności majątkowej między małżonkami, czy z jakiegoś innego powodu, na przykład spadkowego, to proszę dookreślić, jaka to była dokładnie sytuacja i wtedy będziemy mogli się do tego odnieść. Natomiast w przedmiocie ogólnym, tak jak pani pyta ogólnie, no to tak wygląda sytuacja, tak? Przedmiot postępowania to jest ustalenie tych wszystkich wartości, ustalenie roszczeń między stronami, ustalenie tych nierównych udziałów i ustalenie nieważności umowy majątkowej i to zapada w pierwszej instancji. Można się odwołać, można apelować, jeżeli się z tym nie zgadzamy, tylko musimy to uargumentować, wcześniej zawnioskować o pisemne uzasadnienie postanowienia i potem dotrzymać terminu czternastu dni na wniesienie apelacji, tak? I jak zawsze, no tutaj sugerujemy skorzystanie z pomocy profesjonalnego pełnomocnika w przypadku pisania apelacji, bo to po prostu może zwiększyć szansę na jej dopuszczenie i w ogóle przeprowadzenie takiej rozprawy w drugiej instancji. Także z mojej strony to dzisiaj wszystko. Zachęcam oczywiście do przesyłania pytań na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt małpa poznaj fakty kropka p l i dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.